Ach, kolejny zwykły dzień, no, można powiedzieć. Słyszałem, że ponoć jest nowa wypożyczalnia i jakoś dałem radę wypożyczyć te meble. Puk, puk! Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałby pan ze mną... Chciałby pan ze mną sprawdzić, zobaczyć nową wypożyczalnię?
Tak.
Zapraszam.
Mogę, mogę, czekaj pan.
A chwila, niech pan się na mnie spojrzy.
Ale przy okazji, jak już tu jestem.
Nie! Nie! Dobra, już się i tak do tego przyzwyczaiłem. Zapraszam. A, jeszcze proszę się na mnie spojrzeć, chwila.
Nie! No. Ale fajnie. Jeszcze ja, halo! Hmm.
Dobrze, spokojnie. No czy ona jedzie do góry? No ile jeszcze? Powoli, bo się pan przewróci. Proszę, pomogę.
Ała.
Co się panu stało?
Przewróciłem się.
Ja tutaj, proszę pana, mam w kieszeni samochód. Zapraszam. Proszę wsiąść.
Chwila. A, nie, mo nie mogę. Dobra, siadam. Y. O to ja, ja po prostu skrócę sobie e, drogę, proszę lecieć. Proszę, proszę jechać.
Nie, zapraszam. No dobrze.
Siadaj pan.
Nie! Dobrze. A, chwila. Proszę jechać.
Siadaj pan. O. Ale czemu to jest?
Pro... Do widzenia.
I believe I can fly, I believe I will touch the sky.
Chwila, proszę na mnie zacząć, o, ale ładny.
Dobra, idziemy.
Halo, dzień dobry. Otwarte.
Dzień dobry.
Proszę pukać.
To fuga. Oe.
Oj, przepraszam, zapomniałem wziąć.
A, dobrze, już wstałem.
No.
Coś mnie ominęło. Proszę to zabrać.
O, już, już zabieram, już zabieram.
Dobrze, my chcielibyśmy dla... O, tutaj mojego sąsiada nowe meble. Ma, ma pan jakieś do...
Yy, meble.
Ale takie nowe.
Mamy najnowsze, tak, mamy najnowsze.
No proszę pokazać.
A to p- trzeba f, y, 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 meble pokazać, tak?
Tak.
E, mamy...
A trzeba jakieś papiery? A nie, chwila.
Mo...
E,
Moż... Trzeba, trzeba. D- e, b- b- d-
to my może, e, to my może odmówimy i chcielibyśmy skorzystać o z tutaj tej o kolejki. Czy co to tam?
A to na kolejkę też trzeba umowę spisać.
Dobrze, ale przynajmniej papiery to będą szybciej, a nie dwie rzeczy. Dobrze, proszę.
Dobrze, więc mu tutaj potrzebujemy.
A stolik?
Y, y, a po.
Stolik i...
Y, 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 daj pan, muszę wziąć y, krzesło.
Mogę skorzystać z toalety.
Halo, świat. Poczekaj, poczekaj pan, bo mi się świat zaczął.
Trochę prywatności.
To jak najbardziej.
Dobrze, proszę się... Dobrze, nie przeszkadzamy. Dobrze, proszę tutaj stolik, e, stolik i trzy krzesła.
Y, y, dobrze. Ty tak. Ten jest dla mnie. A dla pana będzie ten. Pan sobie go ustawi.
Dobrze.
A to będzie fotel dla sąsiada. Proszę zejść.
O, fotel, ja chcę fotel, dawaj.
Dobrze, proszę prezentować. Oła.
Dobrze, że stół sobie weźmiemy. Już bierzemy stół. Mamy stół.
Ja chcę stoł. Daj mi pan, halo, a wow, w suficie utknąłem.
Ja tak samo.
Halo, pomogłem.
O, o kurde, potrzeba
O.
<laughs> Halo, pan mnie wypchnął.
pan. Te stoły niestabilne trochę.
Halo.
Hmm.
Kurde, widzi pan? Jak podrygują.
Proszę mnie zostawić, dziękuję.
Proszę zostawić stół.
Nie, proszę nie
Czekaj pan.
Proszę...
strzelać.
No.
No co pan zrobił mój
Nie.
No i coś pan zrobił.
stół?
Stół pan rozwalił. Gin. No. No.
Kurwa.
To może pójdziemy. Y, wrócimy, jak wszystko będzie umeblowane.
Dobrze.
Zapraszam, sąsiedzie. Dobrze, to my może pójdziemy pod, do kominka i poczekamy, aż stolik będzie umeblowany.
Ała. Woo! Idę tu.
A dobrze, już, już meblowanie. I believe I can fly.
Patrz pan.
Mm. Mm. Ale ciepło.
Wypierdalaj.
Nie! Już umeblowane?
Jeszcze nie, bo ja mam y, opóźniony świat i opóźnienie jest na świecie.
Jeszcze chwilę zaczekamy. Dobrze. To może...
Pomogę panu.
Kurde, nie to.
Dobra, jest.
Proszę się śpieszyć.
Ja panu pomogę chwilę.
Tak serio.
Już.
O, dziękuję.
To jest mój stolik.
Stolik.
Ja też mam supermoce, to niech pan pamięta. To jest mój stolik.
Dobrze, to już...
Superautyzm chyba.
To już wezmę swój stół, który miałem przedtem.
Co?
Dobrze, proszę normalnie.
Proszę, proszę tutaj usiąść.
Dobrze. Proszę nam pokazać.
Chwila, jeszcze ja.
Y, y, dobra, więc faktura. Kurde, co to? To może nie faktura. Y, umowa.
E, coś tu nie przypomina, proszę pana. A może by pan...
Poczekaj pan, jestem na suficie.
A może by pan pokazywał na stojąco, o tutaj, bo to się wszystko nie zmieści.
O dobrze, już, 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 już dobrze, to faktura. Oj nie, to nie faktura.
Nic pan nie widział.
Więc, y, faktura. Oj, to też nie faktura.
Co to jest? Po co to panu? Co?
Y, to ta zwierza.
Nie!
Proszę przestać.
Ła!
Proszę to ugasić.
Coś...
Proszę to ugasić. Dziękuję. Dobrze, więc y, faktura. O kurde, to, to, to globus mojej prababki z Frankensteina.
<laughs> Dobrze.
Nie, to z Pensylwanii, y, zapomniałem. Y, y, to jest...
No nie, znowu chleb! Ja już to widziałem trzy razy.
Jasne.
Proszę to wywalić i dać mi...
Dobrze, już. Już to wywalam. Już wywalone jest.
No co się tak pan na mnie patrzy?
Proszę się spojrzeć.
Tak, patrz.
Dobrze, już można.
Ała!
Dobrze, proszę szybko pokazywać.
Dobrze. A nie, to, to jest znak. To jest znak z mojego rodzinnego miasta. Dobrze, pan sobie zamontuje.
Ale on ponoć był nawiedzony.
Dobrze. Był, był. By, byłem ofiarą. Y, a to, to jest znak z mojego miasta.
Dobrze, proszę szybko pokazywać.
Co to jest? Proszę to, proszę to usunąć. A, a to jest znak mój. Już, proszę zostawić.
Uspokój się, sąsiedzie, albo wracasz do domu. Wiem, że...
O, to jest, o,
O.
Okej.
to jest moja skrzynka. Y.
Idę mu rozwalić chatę.
O, o, to, o, znalazłem, szukałem tak długo tego zegara.
Proszę się... Zaraz wracam. No nie.
Że pan to, że pan to już poszukam faktury.
Ała!
Dobrze, proszę szybko się śpieszyć. Dobra, parkour, który trenowałem kilka lat temu. Co to za siatka? Kurde.
Co to? Ja może wrócę do, do, do wypożyczalni. Ała, moje stópki.
Halo? Co się dzieje?
Dobry.
Dobra, szukam faktury dalej. Oj, to chyba nie fak...
Procesor!
Oj, to chyba nie faktura.
Ała!
Czemu świat pana zabił?
E, to ja może tutaj sobie chwilę poleżę, dobrze?
Pomogę panu, czekaj pan. O, weszło.
Poczeka pan, mama, że mam, nakryję pana kocem. Y, y, y. O proszę, o pro, o czekaj.
Dobra, trzeba pójść do tego, tego e, wypożyczalni i... Co pan tu robi? A gdzie wypożyczać ten...
E, tamten e, ma awka po prostu i wywaliło mu życie.
A, dobrze, e, to poproszę papiery.
Papiery.
E, to... Papiery.
Mm. Chwila. Papiery.
A. Czemu to był most z Ho- Hollywooda, czy coś takiego? Dobrze, ja, ja tutaj...
Ale mnie to bardzo ciekawi, że z trudem wyciągam takie coś,
Tak.
a bez problemu robię takie coś.
Proszę to odłożyć!
Papiery.
Papiery. Proszę.
Mm. Chwila. Y, papiery.
To jest... Papiery. Dobrze, a można później załatwić tą fakturę, czy co to tam było?
Mm. Nie.
Trzeba... Ja...
Papier. O, nie.
Ja sobie... Ja sobie, wie pan co?
Papiery.
A może... Chwila. Nie, dobra, nie będę w tym szukał. E, proszę szybko.
Eee, papiery.
Coraz bliżej. Dobrze, szybko, szybko, proszę.
Papiery. Chyba nie.
Co się stało? Pan ma mocnego kopa.
Eee, o, pokażę panu bardzo fajną grę.
Nie! Nie! Ała! Papiery.
Papiery.
Jezu! No ja tutaj sobie chwilę poleżę w kąciku, dobrze? O, dobrze. Co, co, dobrze, proszę te papiery.
Papiery.
E.
Czemu to jak uderzam?
Co to?
E, dobrze, proszę, szy- proszę szybko te papiery, bo zaraz sobie, sobie już pójdę.
What the fuck? O, Glado z portala.
Siema!
O, m- miało go tu nie być ponoć.
Y, y, papiery pan mówił. Y, y, dobra, nie, z- nie zaprzątajmy sobie głowy z krzesłami, y, biurkami i tak
O, mam papiery, mam.
To ja może, czekaj, dobrze, to ja może pana
dalej.
To są papiery?
posłucham? No tak są.
Nie, chyba nie.
Y, y,
Ale co tutaj robią te piły?
Chyba to, to są papiery? Chyba nie.
y, to było... To po imprezie ostatniej było. O nie, to nie papier. Y, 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 mam to.
A mógłby pan tutaj napisać te papiery na ty... O! O!
O, proszę, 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 proszę spisywać.
Dobrze.
Proszę, proszę nazwisko spisać tutaj.
Dobra, Kowalski. E, Ziutek. Nie, tu...
Halo. A czemu tu piszę za, zaadoptuję psa?
Y, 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 proszę pan, to jest, to jest, to jest dobra faktura, to jest już dobra faktura.
Chwila, muszę coś zrobić.
Pokaż pan. Tu piszę zaakceptuj kozę.
Pr-
Dobrze, to ja poproszę, chciałbym to podpisać.
proszę podpisać, proszę podpisać jak najbardziej. Proszę przestać, tutaj pan próbuje podpisać.
Dobrze. Dobrze, już podpisane, proszę.
Dobrze, to trzeba.
Czy pan, no dlaczego jak biję w to zdjęcie, no to wtedy jest dźwięk mięsa?
Nie wiem, <laughs> a skąd pan wie, jaki jest dźwięk mięsa?
Nie wiem.
Nie wiem.
Y, to ja tutaj tam do, do, tu, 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 tutaj mam. Proszę mi nie strzelać. Proszę dam fakturę. Tutaj y, ją, o, ją obczaję później. Proszę wyjść mi z przejścia i, te, i teraz.
No, poleciałem. Dobrze, proszę szybko dać.
Proszę pana, proszę pana, idę się wyszczać.
Proszę iść się wyszczać.
Okej.
Hmm.
Coś...
Proszę pan.
Dobrze.
I teraz y, może pan wejść na tą oto
Idę otworzyć portal.
Dobrze?
majestatyczną huśtawkę.
Dobrze, dziękuję.
Na nią wsiąść, proszę.
Sąsiad, bo ty też musisz podpisać.
Nie.
A to sąsiad musi, musi, y, y, musi, musi zjeść melona.
Ała, no nie umiem tutaj wchodzić. Kurde.
Dobrze, zaraz jest podpisany.
Dobrze, to się jakoś automatycznie odpalało. Jak to się odpalało? Kurde.
Ekstremalne wrażenia, nie?
Co jest...
Ekstremalne wrażenia.
Eee, ja już nie chcę z tego korzystać. Jak to działa?
Ja to zatrzymam spokojnie.
Dobrze.
O, o, zatrzymane jest.
Przesunąć się proszę. Dobrze.
<laughs> Głowa mnie boli.
No widzę właśnie. Pan się tak przyczulił do tej ziemi. O, pan też widzę, że chce. O, ale fajnie.
O, o.
Jezu.
Tak, zrobię tak.
Jak?
Pan to się kręci samo. Nie wiedziałem, że to tak umie.
Włócz pan to. Włócz pan.
Co się zda?
Jezu!
Pan ze... Kurwa.
Uciekać!
Po policję, dzwo- po policję dzwonię, że zepsuło się. Y, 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 y. Pi, pi, po, pa, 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 pe, pe, pi, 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 pi. Halo, policja.
A, poleciałem!
Y, że, że dzwo, dzwonię w sprawie y, zniszczonego mienia przez...
Dobrze, to ja wracam do domu. E,
Y, y, proszę pana, jak się pan sąsiad nazywa?
Co się dzieje? Czemu pan lata?
Jak się pan sąsiad nazywa?
Naprawiam, jestem spawalnikiem z zawodu.
Szybko! Szybko, jak się pan sąsiad nazywa?
E, sąsiad Borowicz.
Zdzisław.
Y, dzwonię w sprawie zniszczonego mienia przez sąsiada Borowika. Proszę przyjechać na Wypożyczalską cztery. Dziękuję.
Nigdy mnie nie złapią.
Dobra, ja idę do swojego domu może. O kurde, poleciałem.
Wiu, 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 wiu.
To psy?
Policja, kurwa! Szukamy pana Borowika sąsiadowskiego, gdzie jest?
Nie.
Y, szukamy pana sąsiada Borowicka Borowickiego, gdzie jest?
Może tutaj pójdę do Narni.
Chyba w tamtym bloku będzie. Wiu, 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 wiu.
Ała.
Proszę stąd iść. Czemu pan...
Dobra, Kenshi, to, to se wytniesz. Dawaj, robisz taką jakby kamerę, wiesz, o co chodzi, że mnie niby goni. Typo.
Wiu, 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 policaj!
Kurwa psy.
Wiu, wiu, wiu. Dobra, idziemy po sąsiada Borowickiego.
Dobrze, idziemy. Winda na drugi. To on chyba mieszka na drugim.
Dobra, już zablokowany, lecę. Aaa!
Jak to zablokowane? Halo? Dobrze.
Dobra, zablokowane! Nie!
Proszę stać w imieniu prawa!
Nie!
Szybko! Y motorynka policyjna! Nie! Chodź, gonimy na piechotę!
Nie, policja!
Proszę stać w imieniu prawa!
Policja! Dobra, uciekam, nie. Policja! Run!
Stać!
Nie! Policja! Halo! Co jest? Co jest? Ja mam to kliknąć.
Stać w imieniu prawa!
Ja zjadę! Uhu!
A kurde.
Nara!
O. Ja się zmęczyłem. A sobie sznurówkę zawiążę w takim razie. O dobra, tutaj tak, tutaj tak. Kurde, potknąłem się.
No, uciekłem mu w końcu. Gnom. Widziałeś, jak przed nim spierdywałem? Widziałeś to? Widziałeś, jaki jestem asasyn? Wolisz też, że siedzę z tyłu na podłodze, ale e, jestem asasyn. Dobra, to, to sobie już pobiegnę, bo wiesz, o co chodzi. Żeby mnie nie znali. Elo.
Uff, ale miły dzionek. <laughs> Jeszcze sobie pole... Jezu, jeszcze sobie trochę poleżę. Co się dzieje?
Puk, puk. Puk, puk, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, co tam u pana?
Ała. A co się dzieje? Czemu?
Y, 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 jak tam z sąsiadem, bo ja na niego policję wezwałem, bo mi huśtawkę zepsuł. Ja musiałem bulić dwadzieścia pięć złotych za nią.
O, chwila, chwila. Chwila.
Słyszy pan to?
Co?
Proszę się zamknąć.
Kamień sadzę.
Dobrze.
Co?
Proszę przestać.
Kamień sadzę.
Ja tam muszę zejść chyba. Chodź tutaj pan. Chodź tutaj.
Idź, idziemy, idziemy.
Panie e, wypożyczaczu. Zapraszam szybko.
Proszę mówić mi Albert.
Albert, dobrze. Ja. Lubi pan monitory.
Lubię, lubię, fajne.
Dobrze. Ma pan tutaj jednego.
<laughs> To ja ze z nim poleżę.
Może pan się zamknąć?
Kamień sadzę. Dzień dobry w ogóle.
A ja nie. Co się stało?
Widzi pan, jaki jestem Spider-Man? Ała.
Może, dobrze, nie ręczę za swój monitor teraz.
Dostałem chyba w dupę.
Proszę przestać.
Dobra, już nie chcę lepiej.
Dziękuję.
Dobra. <laughs>
Co on tam robi? Żona, ee, do widzenia.
<laughs>
Panie! Panie! Chodź pan pomóż mi.
Tak?
Chodź mi pan pomóż.
Eee, proszę pana, bo ja już wiem, co się...
Chodź mi pan pomóż kamień sadzić.
A, a pan kamienia trzeba zostać, a już ja...
Ale, ale, przepraszam, bo tutaj... Proszę nie...
A poczekaj. Czy pan chyba na po...
<laughs>
A czy
Dziękuję.
Ała.
przypadkiem pan, a czy przypadkiem pan na policji nie powinien być?
E, nie.
A to kto mi huśtawkę zepsuł?
E, nie ja.
A ja sobie z...
Bo mi
Przepraszam.
To ten, ten gościu.
tego...
To ten gościu był, ten, ten.
Pan sąsiad... Albert Sąsiadowski mi zepsuł. A ty pan kim jest?
E, Andrzej Borowicz.
A, a to się pomyliło.
Ten, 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 ten coś panu zepsuł. Ała.
Powiedziałem, nie ręczę za swój monitor.
Panie, dawaj go podajmy na policję, bo bije ludzi.
A pan? Y, proszę przestać.
Nie!
Ale nie we mnie! Dzień dobry. Dobry.
Dobry.
A! Chciałem zeskoczyć z dachu, ale mi nie wyszło.
Halo, proszę pana.
Ja sobie tutaj chwilę poleżę, dobrze? Proszę mnie zostać wypuścić.
Czekaj.
Nie, i my tu zadzwońmy na policję za bicie ludzi.
Dokładnie.
Ja tylko
Dobrze.
Czekaj pan, czekaj pan, szukam telefonu w kieszeni.
spadłem z wieżowca pięciopiętrowego.
A to jest nielegalne. Legalne jest spadanie z wieżowca półpiętrowego i co teraz?
Nie.
Dobrze, ja tu zaraz wykręcam numer.
Czekaj pan, szukam telefonu w kieszeni, czekaj pan, czekaj pan. Szukam telefonu. O, wyjmuję pan.
Pipi popo pepa papa pipi popo popo.
O, mam telefon.
Halo? Y, policja?
O.
Y, tutaj y, chłop mi się znęca nad y, ludźmi. Pistoletami i różnymi rzeczami.
Słucham? Co pan powie?
Co? E, i, ile to będzie lat w więzieniu? piętnaście? O dobrze, to y, on jeszcze z wieżowca spada, to nielegalne jest.
Ja co się panu stało?
Y, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat?
Znęca się nade mną. Halo.
Kurde, to, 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 to trochę słabo dla chłopa, ale no, proszę przyjechać, proszę przyjechać.
Nie.
Do widzenia. Klik.
Nie.
Nie, ucieka chłop!
Y, stój.
Ała.
Ja nie ręczę za swój monitor.
Ja zakuszę.
Złapany, łap...
O. A gdzie jestem? Może mnie stąd wypuścili. Znowu ty.
O, dzień dobry. Został pan zamknięty na trzydzieści siedem lat za...
Co to? No nie, no znowu ten Niemiec.
Z-
A.
Halo, nie ten strój, pomyliłem stroje, chwila.
Został pan... Jest pan skazany na trzydzieści siedem lat pozbawienia wolności za napastowanie na tle napastowalnym na ludziach i y, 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 tak.
Ale za co?
Nie, wyciągnij pan parówkę.
A już można jak najbardziej.
No nie!
No.
Co się za...
Jezu!
Halo, halo, trzeba...
Jezu, nie!
Czekaj pan, trzeba egzorcyzmy wykonać.
Chwila, chwila.
Gdzie jest to?
Egzorcyzmy trzeba. Dobrze pan powiedział.
O, daj. O, wodą święconą. O, wodą święconą to trzeba.
Ty tam się, chodź tu.
No nie!
Habemus papa.
No, no proszę mnie znowu wypuścić, ja nie chcę już tutaj być
O.
Tym razem brama już nam nie ucieknie.
drugi raz.
O. Więc jak już, więc jak już mówiłem, pan jest skazany na trzydzieści siedem lat pozbawienia wolności
Nie! Nie!
A jeszcze niech pan poczeka.
za napastowanie ludzi na tle napastowalnym
Co się dzieje?
Masz pan gołębia.
oraz spadanie z budynków, y, nielegalne spadanie z budynków.
O, plus cztery lata, zabicie gołębi.
Co pan zrobił? A to jeszcze cztery lata, to proszę tutaj, bo mam tutaj kalkulator.
pięć, zabicie gruchacza.
Mam tutaj kalkulator, zaraz obliczę ile to jest.
Pomogę panu, chwila.
O, to będzie już osiemdziesiąt jeden lat pozbawienia wolności.
Zabicia
Ała.
Halo, halo, proszę, dobra, proszę pana, bo
gruchacza.
Nie!
jeszcze, jeszcze trochę i skażemy pana na dożywocie.
Ale i tak w sumie jestem na dożywociu.
A, to, y,
Teraz pan jest na doży-, na doży-, no, kurde.
to my panu skróci, to my panu skrócimy wyrok.
Teraz pan jest na dożywociu, bo panu tak mówię.
No my skrócimy panu wyrok. Halo.
Policja. A proszę tutaj podejść jeden z policji. O.
No.
No.
Jednego więźnia mniej, idziemy na pączki.
Dobrze. <laughs> Odsuń się pan, bo ja inaczej nie umiem. Idziemy.